Witam wszystkich z tej strony MSB Boy. Tak, właśnie to ja. A dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek, ja nagrywam z GTA 4. I w tym momencie patrzcie, jakie mam ładne Ferrari, żółte, Enzo, piękne. Zaraz zobaczycie, jaki bajer, drzwi otwierane do góry, pięknie, ładnie. I lecimy po kolejne zlecenie, tak. O, ale narzuciło. Pogoda dzisiaj ponura, dzisiaj. U mnie na szczęście za oknem taka nie jest, jak w grze. No, daleko nie musimy jechać, tutaj do Romana zajdziemy, zobaczymy, co musimy dla niego zrobić. Co się dzieje. Tak, właśnie tak. Zbrodnia i kara, taka jest nazwa misji, którą wykonamy w tym odcinku.
Where are you, Roman?
Przyjechaliśmy do Romana, Romana nie ma.
<laughs> Roman, what are you doing in the dumpster, man?
O, schował się. Chyba coś nie tak.
Are you there?
No, bardzo nie tak.
What are you talking? Get out of there, man.
Freaking out, man. I'm being followed. I saw them.
Don't be ridiculous. You're being paranoid.
Fuck you.
Ma paranoję.
Fuck you! Everything was fine, and then you show up, and now we're dead. Because Faustin is a psychopath. He's going to kill us because we killed Vlad. Vlad was his man. That's how it works. You kill their guy, they kill you!
Niko zabił.
Roman, get out of there, man. And listen to me. Vlad was a piece of trash.
Roman złapał Pietra.
They don't care about him.
I tyle.
All they care about is making money. So, we say we work for them. Now get out of there. You smell like cabbage.
I don't want to, man. I'm shitting myself. Oh!
Get out of the dumpster, Mr.
O proszę.
Fat Man.
Nie żartował. Ale jakiego kałacha ma.
Come on, Fatty.
Kozak.
The boss wants a little chat.
Ale nic nam się nie stanie. Jesteśmy mocni. Nikt nam nie zagrozi. Ha, ha, ha. On faktycznie groźnie wygląda, ten szef.
Wake up! We had to gag him to stop the screaming. You shouldn't have brought them here, Andrei.
Why not? You've been a bad boy, Mr. Balkan. And the boss is not happy.
Bałkan.
Oh no, <laughs> I shit my pants.
Not yet, but you will. Who are you working for?
My cousin, Roman. Don't be an idiot.
That's not good enough. I'm gonna saw off your fucking arm.
Roman jaki przestraszony.
Speak!
Okay, okay. You're dead like seat of the ass. What do you want me to say, huh?
O.
<laughs> Ah! Oh!
Ała.
<laughs> Oh!
To musiało faktycznie boleć.
Very funny. Do you think you're so smart?
No! I'm tied up in the basement a long way from home, where some ape threatens me with a hacksaw. So no, I'm not that smart.
Shut the fuck up! My fucking wife is watching television! Good Lord.
No i
What are you doing?
Nothing.
z pewnością będziemy musieli coś dla niego zrobić.
I mean, I was finding out who he is.
W zamian.
And? Who is he?
He is his cousin.
You were about to cut up some guy in my house, making all that noise to find out he's his cousin. Where did you find this idiot?
He was a friend of your sergeant when we were in Vladivostok.
He's an imbecile. So, Niko Bellic, you think it's okay to kill my employees?
If he is an asshole, yes.
Do it! I agree. Asshole, look at me like I'm a piece of shit.
Roman ma fajny ten okrzyk strachu.
Now listen, Niko Bellic. You are very lucky Vlad was an idiot. The only reason I keep him around is because I fucked his sister. Look at me. You owe me. I got some dickheads in my neighborhood trying to run shit.
No, tak jak mówiłem, pewnie będziemy musieli teraz dla niego robić i takie tam.
Yeah?
And we found a buyer for the TVs.
Yes, a buyer. But you got to get them for us so we can make the sale.
Can you untie Roman?
Хорошо.
Shut up, Roman.
Shut up!
O Jezu,
Roman, shut up!
Shut him up!
co za...
Shut up, Roman!
He's just screaming, that's it.
Shut the fuck up!
I can't make him shut up.
Roman, shut up!
I'm telling him to shut up.
Fuck!
Mikhail!
No i ma za swoje. Niech się nie drze.
Stop shooting people, you maniac!
My wife doesn't like when people shout!
Whatever! You better get those screens soon!
Or I will personally pull your cousin's stitches out, one by one, and watch his guts spill onto the floor! Clean this shit up!
Ała.
Listen, we'll take care of your cousin, but you better get a police car. And then you call me.
Ah! Roman! Roman!
Go, go, go. I'll take care of him.
No, musimy ruszać. Nie ma co. Trzeba uratować naszego kuzyna i nas przy okazji. Wczytywanie. Musimy znaleźć radiowóz. Teraz znaleźć radiowóz w takich warunkach. Nie, bierzemy CBM. Tu patrzcie, jaka fajna BM. Ta. M5. Napęd na tył, pięknie. A tu mamy naszych policjantów. Zejdziemy, pach.
Tak żeby nie stwarzać pozoru żadnych, nie? Oni tam se lecą. A my od tyłu, patrzcie, jaka akcja. Hehe. Do widzenia, panie sierżancie.
I have the police car. What now?
The van is driving around South Broker. Pull it over, take it to our lockup on Duke's Drive.
Be more specific. How many vans you think there are in South Broker?
That is a problem for you and your cousin, not me. Keep pulling vans over until you find the TVs.
O, musimy wyszukać na komputerze pewnie te furgonetki.
Goodbye.
O nie, jednak nie. Włączymy sobie syreny, żeby nam auta z drogi zjeżdżały. No i jedziemy do furgonetek. Wow, ale ślisko. To przez tą pogodę. Pociągnęło nas. Z drogi. Z ważną misją jadę. O, już widzimy pierwszą furgonetkę. Musimy podejść do okna kierowcy furgonetki. Tu, pięknie. Proszę pokazać, co pan wiezie.
Come out and don't try nothing.
I ain't got nothing. You wasting your time.
Open up the back. You got any flat screens?
Hey, you got bad information, brother.
Nishta, jebiga.
O, niestety. Zły trop, lecimy na następnych. Skoki! Nasza prędkość jest teraz bardzo duża i nie chciałbym nic wjechać.
Yes.
Wow! Wow. Się rozpędziliśmy, co? A tu widzę już kolejną furgonetkę. Oj, sorry za mesia. O, my też maskę straciliśmy. <laughs> O, ten Mercedes nam się wkopał niepotrzebnie.
Get out of there, you're fucking dead!
Man, I am think up shit money yet.
Show me you don't got any flat screens in the back.
No i pewnie będzie tak, że...
Man, get out of here.
O, i trzecia furgonetka to będzie ta jej drugi. O. Ale dziwny bóg. Przeniosło mi tego. Radiowóz o kilka tych metrów. Była przed furgonetką, jest za nagle. Jakimś dziwnym trafem. O, fajnie, dzięki, fajnie, że mi pomogłeś. Stanął na środku drogi i... No, jak chodzisz, kobieto? Chyba chciała popełnić samobójstwo, coś mi się tak wydaje. Nawet za bardzo nie miała natchnienia, żeby uciekać przede mną. Patrzcie, jak wjadę. Ładnie naprzeciw. Zatrzymaj się. Zły człowieku. Jeszcze trąbi. No co jest grane? Ej! Co to było? Chodź tutaj. To było nie w porządku. Stój! Tak, właśnie tak. Nie ruszaj się.
Get the fuck out of here.
You're making a mistake. We're paying protection money to Kenny Petrovic.
Show me the bag. You carrying TVs?
Big fucking mistake. I'm dead if I lose this shipment.
O. No chodź tu, gdzie jesteś? Taki kozak przed chwilą byłeś? Bani ci. Pa, headshot. Więcej. Powiedz ludziom na mieście, że do Nika się nie wkiwa. Tak. Jedziemy do kryjówki. Z telewizorami na pace. Trochę brudne to nasze auto, ale w sumie to nie nasze auto, więc nie ma co się przejmować.
Tu sobie drifta walniemy, tak. O, coś słabo wyszło. No, ale no i... Jak jeździsz, kobieto? O, widać, że jakieś kryminalistyczne auto. Strzały ma na boku, patrzcie sami. Od kół. A my łamiemy prędkość. Wow! No ale hamulca nie ma najgorszego, jak widać. I tu pach, pomiędzy drzewami, tak. Przejechaliśmy. Uwaga! Nie chciałbym Cadillaca zepsuć. Tu nam się otwiera, widzę, garaż już. O, nawet do garażu nie potrzebujemy wjechać, dobrze, ładnie. Czysto i jesteśmy na miejscu. Tak, jesteśmy na miejscu. I co dalej? Co będzie dalej? Chowamy broń, żeby nikt nas nie zauważył. Pieniążki dostaliśmy. Dostaliśmy też respekt od Faustina, którego poznaliśmy w tym odcinku. I wygląda na to, że dzwonimy do Dimitri jeszcze. Zobaczymy, co.
I've left the van where you say. How's Roman?
Aha.
He's okay. A little scarred, but okay. You did good.
To ten w okularach pewnie.
Mikhail needs someone like you. Stop by and see him sometime.
Wpadnie kiedyś się z nim zobaczyć, no. Dobra. To w tym odcinku koniec i do zobaczenia w następnych odcinkach. Polecam, subskrybujcie, no jakoś tak. Oceniajcie, komentujcie i wiecie tam, nie? Oglądajcie. Do widzenia, bye bye.